Po raz pierwszy od prawie 2000 lat Jerozolima jest już gotowa, aby rozpocząć budowę trzeciej świątyni. Ołtarz został już zbudowany, święte przedmioty zostały ponownie wykonane, kapłani przeszli już szkolenie, a nawet czerwona jałówka jest już wybrana do ofiary. Podczas gdy cały świat jest rozproszony przez wojny, rozwój sztucznej inteligencji, kryzysy finansowe i polityczne, znaki stają się coraz bardziej wyraźne. A dziś chcę Ci pokazać coś bardzo poważnego i rzadko omawianego, jak pojawienie się nowego arcykapłana w Izraelu przygotowuje scenę do wypełnienia proroctw o końcu czasów. Ale zanim przejdziemy dalej, zasubskrybuj mój kanał i włącz dzwoneczek powiadomień, ponieważ chcę zawsze przekazywać Ci najnowsze wiadomości oparte na Słowie Bożym, dobrze? No to zaczynamy. Zastanawiałeś się kiedyś, dlaczego Jerozolima jest tak ważna? To miasto jest jak zegar Boga. Wszystko, co się tam dzieje, jest znakiem czasu, w którym żyjemy. Biblia wspomina o tym w Księdze Zachariasza, rozdział 12. Jerozolima będzie jak kielich, który wprawi narody w zamęt, ciężar, którego nikt nie będzie w stanie unieść. I dokładnie to widzimy dzisiaj. To miejsce jest areną konfliktu między trzema religiami: islamem, judaizmem i chrześcijaństwem. Jerozolima została już zniszczona, odbudowana, potem ponownie zniszczona i dziś znów jest w rękach ludu Izraela. Biblia mówi, że Bóg wybrał Jerozolimę jako swoje szczególne miejsce i to tam mają się jeszcze wydarzyć najważniejsze wydarzenia w historii. A wiesz, co jest najbardziej imponujące? Po tak długim czasie znów pojawiła się postać, która była nieobecna przez prawie 2000 lat – arcykapłan. Abyś naprawdę dobrze zrozumiał, jak to jest ważne, przypomnijmy sobie szybko, jaką rolę pełnił on wśród ludu Bożego. W Starym Testamencie Pan ustanowił coś bardzo poważnego na górze Synaj. Biblia mówi, że oddzielił Arona i jego rodzinę, aby służyli jako kapłani przed nim. A spośród wszystkich kapłanów był arcykapłan, który miał naprawdę bardzo szczególną rolę. On był jedynym, który mógł stanąć przed obecnością Boga w Świętym Świętych. Raz w roku, w dniu przebłagania, ten człowiek przechodził przez zasłonę i wchodził do najświętszego miejsca w świątyni, aby złożyć krew ofiary za grzechy całego ludu. Nikt nie mógł zrobić tego za niego, ani królowie, ani prorocy. Nawet ubrania, które nosił, miały bardzo głębokie znaczenie. Na piersi nosił imiona 12 plemion Izraela, reprezentując cały lud przed Panem. A na czole nosił złotą tabliczkę z napisem Świętość dla Pana.
Każdy szczegół jego posługi wskazywał na coś znacznie większego, co miało się wypełnić w przyszłości, na Boży plan zbawienia ludzkości przez Chrystusa. Ale ten system ofiar, który ustanowił Bóg, funkcjonował przez ponad 1400 lat, aż został przerwany w tragiczny sposób. W roku 70 po Chrystusie rzymscy żołnierze najechali Jerozolimę i całkowicie spalili świątynię. Cała ta wojna zniszczyła mury, pozostawiając tylko ich część, znaną dziś jako mur zachodni. Ogień zniszczył sanktuarium, a krew kapłana spłynęła po posadzce dziedzińca. I co ciekawe, prorok Ozeasz już wcześniej ostrzegał, że to się wydarzy. Spójrz tylko, co jest napisane w księdze Ozeasza, rozdział 3, werset 4 i 5. Lud Izraela będzie żył przez wiele dni bez króla, bez księcia, bez ofiary, bez świętego słupa, bez szat kapłańskich i bez domowych bożków. I dokładnie tak się stało. Przez prawie 2000 lat świat nie widział już żadnego prawowitego arcykapłana wchodzącego do Świętego Świętych. Nigdy w całej historii nie było tak długiego okresu milczenia w Bożym planie. Ale mimo to przez cały ten czas Bóg nadal troszczył się o każdy szczegół. Linia kapłańska nie zniknęła. I aż do dziś nazwisko, które po hebrajsku oznacza kapłana, jest żywym dowodem na to, że Bóg zachował potomków Aarona. Nawet rozproszeni wśród narodów, nawet prześladowani, przetrwali aż do dzisiaj. A największym dowodem tego zachowania są przygotowania do odbudowy trzeciej świątyni, które już trwają. Instytut Świątynny, założony przez grupę Żydów w 1987 roku, odtworzył już praktycznie wszystkie naczynia świątynne. A jednym z największych symboli jest menora, świecznik z czystego złota. Waży ponad 45 kg i kosztował ponad 3 miliony dolarów. Ten przedmiot został wykonany dokładnie tak, jak Bóg nakazał w Księdze Wyjścia i dziś jest wystawiony bardzo blisko wzgórza świątynnego. Co więcej, wszystkie przedmioty, które według Biblii powinny znajdować się w świątyni, zostały odtworzone jeden po drugim. Stoły z chlebami, srebrne widelce, misy na krew, instrumenty lewitów, trąby, wszystko, każdy szczegół został wykonany wiernie według instrukcji Słowa Bożego. I co więcej, w roku 2018 poświęcili ołtarz ofiarny zbudowany we właściwy sposób, z kamieni, które nie były cięte metalowymi narzędziami, dokładnie tak, jak nakazuje prawo Mojżesza. Ten ołtarz jest już gotowy, by zostać przeniesiony na wzgórze, gdy tylko będzie pozwolenie, a podczas ceremonii kapłani, ubrani jak w dawnych czasach, już ćwiczyli święte rytuały. Bracia, to na tym się nie kończy. W roku 2022 urodziły się czerwone jałówki, niezwykle rzadkie zwierzęta, które są niezbędne do oczyszczenia świątyni, zgodnie z tym, co jest napisane w Księdze Liczb. Te jałówki są hodowane z najwyższą starannością pod ścisłym nadzorem, czekając na odpowiedni moment.
Bracia, kawałek po kawałku wszystko już jest prawie gotowe, ale wciąż brakuje czegoś bardzo ważnego, samego arcykapłana. I to właśnie o nim teraz będziemy mówić. Ostatnio Sanhedryn, ta rada, która istniała w czasach Biblii, została zreformowana przez grupę bardziej radykalnych rabinów, którzy mocno wierzą w budowę trzeciej świątyni. I nawet bez oficjalnego uznania ze strony judaizmu podjęli bardzo ważną decyzję. Oficjalnie mianowali arcykapłana dla przyszłej świątyni. Spójrzcie na to, bracia, po tak długim czasie teraz w Izraelu jest prawowity arcykapłan. Wybrany został rabin, bezpośredni potomek rodziny Arona, zgodnie z tradycją biblijną, i nie był to przypadkowy wybór. Najpierw potwierdzili jego rodowód za pomocą rejestrów rabinicznych, które przechowują te informacje od wieków. Następnie nauka potwierdziła to, co tradycja już mówiła. Jego DNA nosi genetyczny znak potomków Aarona, ale nie został wybrany tylko z tego powodu. Kahan spędził lata studiując prawa świątynne i trenując starożytne rytuały, takie jak codzienne ofiary i służba w dniu przebłagania, a co najbardziej imponujące, szaty kapłańskie są już gotowe. Napierśnik z 12 drogocennymi kamieniami, efod, tiara z napisem Świętość dla Pana, wszystko zostało wykonane specjalnie dla niego, a dziś, gdy zakłada te szaty i przeprowadza treningi, ci, którzy to widzą, mówią, że to tak jakby historia Izraela znów się poruszała. Ale dlaczego to jest tak ważne proroczo? A odpowiedź znajduje się w Księdze Daniela, rozdział 9, werset 27, który zawiera jedną z najmocniejszych proroctw dotyczących końca czasów. Biblia mówi, że Antychryst zawrze przymierze z wieloma na jeden tydzień, ale w połowie tego tygodnia zakończy ofiary i dary. Teraz zastanów się ze mną nad jedną rzeczą. Żeby on mógł przerwać ofiary, muszą się one odbywać, prawda? Sama proroctwo już ujawnia, że przed końcem system żydowskich ofiar zostanie przywrócony. I właśnie to zaczyna się już dziać w Jerozolimie. I jest jeszcze coś. W 2 liście do Tesaloniczan, rozdział 2, werset 4, Paweł powiedział, że Antychryst zasiądzie w świątyni Boga, podając się za Boga. To nie może być w świątyni symbolicznej ani duchowej. Musi to być fizyczna świątynia zbudowana w Jerozolimie. I może się nam wydawać dziwne, że Bóg pozwoliłby na powrót ofiar, skoro Jezus już wypełnił wszystko, co było konieczne na krzyżu. Ale bracia, te ofiary powrócą, ponieważ Żydzi nie uznają Jezusa za Mesjasza i to wszystko się wydarzy nie dlatego, że Bóg znowu ich potrzebuje, ale dlatego, że Biblia mówi, że to się stanie przed końcem. Więc te ofiary nie są po to, żeby przynieść zbawienie, bo to Jezus przynosi zbawienie, ale po to, żeby wypełnić proroctwo, rozumiesz?
A teraz, gdy wszystko już jest gotowe, brakuje tylko dostępu do wzgórza świątynnego. Dziś to miejsce jest kontrolowane w bardzo skomplikowany sposób. Izrael dba o bezpieczeństwo, ale zarządzaniem wzgórzem zajmuje się islamska grupa z Jordanii. Żydzi mogą tam odwiedzać, ale tylko w bardzo ograniczonych godzinach i mają zakaz modlitwy lub wykonywania jakichkolwiek rytuałów. Tyle, że w ostatnich latach sytuacja zaczęła się zmieniać. Coraz więcej Żydów wchodzi na wzgórze, a liczba odwiedzin znacznie wzrosła. Aby rozwiązać ten impas, są trzy możliwości. Po pierwsze, należałoby zawrzeć porozumienie polityczne, które pozwoliłoby na współdzielenie tego miejsca. Po drugie, powolne zmiany w prawie, dające Żydom swobodę modlitwy w tym miejscu bez ograniczeń. Albo szybsze rozwiązanie, czyli zbudowanie ołtarza w pobliżu góry i rozpoczęcie tam składania ofiar, bez konieczności naruszania głównej struktury. Wiem, że może się to wydawać trudne, ale pamiętasz mur berliński? W 1989 roku nikt nie wyobrażał sobie, że on upadnie, a nagle w ciągu kilku dni to, co wydawało się niemożliwe, po prostu wydarzyło się na oczach całego świata. Z górą świątynną może stać się to samo. Ta ostatnia przeszkoda może zniknąć z godziny na godzinę. Bracia, kiedy obserwujemy to wszystko, co dzieje się w Jerozolimie, kryje się za tym coś znacznie większego, coś duchowego. Biblia mówi w liście do Hebrajczyków, że podczas gdy ziemska świątynia jest przygotowywana tutaj na ziemi, prawdziwa świątynia już istnieje w niebie. Jezus Chrystus jest naszym prawdziwym arcykapłanem i siedzi po prawicy tronu Boga, wstawiając się za nami w prawdziwym sanktuarium. I wobec tego wszystkiego zadam Ci bardzo szczere pytanie, czy będziemy dalej żyć, jakby nic się nie działo? W Ewangelii Mateusza 24:33 Chrystus zostawił nam bardzo wyraźne ostrzeżenie. Kiedy zobaczymy, że te rzeczy się dzieją, możemy być pewni, że koniec jest bliżej niż kiedykolwiek. Teraz bardziej niż kiedykolwiek czas czuwać. Nie ma sensu tylko patrzeć na to, co dzieje się na zewnątrz, jeśli nasze życie duchowe wewnątrz jest uśpione. To czas, abyśmy bardziej poznawali Biblię, wzmacniali nasze życie modlitewne i stawiali Królestwo Boże na pierwszym miejscu ponad wszystko. Amen? Dlatego zapraszam Cię, abyś był ze mną tutaj każdego dnia, ucząc się więcej o Słowie Bożym. Jestem pastorem Antonim Juniorem i jeśli zostałeś pobłogosławiony tą wiadomością, udostępnij ten filmik przynajmniej 3 osobom na swoim WhatsAppie, które muszą zrozumieć te znaki. Dobrze? Niech Bóg Cię wspaniale błogosławi. Pozdrawiam serdecznie.